Cześć! Witam w kolejnej części, już szóstej części naszego cyklu Firma w chmurze, podczas której zajmiemy się kontrolowaniem kosztów. Będzie to stosunkowo krótki i przyjemny tak naprawdę fragment naszego kursu, ponieważ tak naprawdę zobaczycie, że chmura, jedną z cech chmury jest bardzo łatwa możliwość definiowania i kontroli i weryfikacji tak naprawdę, na co wydajemy pieniądze w chmurze. Dobrze, posłuchajcie, zatem tradycyjnie przelogowujemy się, logujemy się do A W S-a i zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Ok, dobrze, zobaczcie, zalogowałem się już do mojego panelu S S O, e, którego już doskonale znacie, który doskonale znacie po poprzedniej części. Widzicie, że zalogowałem się jako Adam, czyli ten super administrator. No i teraz mam moje pięć kont, sobie je rozszerzę i teraz kontrolą kosztów zajmiemy się z punktu widzenia tego konta nadrzędnego, czyli naszego konta masterowego. To bowiem tam napływają wszelkie koszta związane z tymi innymi kosz-, jakby kontami. Wszystko będzie tutaj jakby analizowane i dostępne, więc w skrócie rozszerzamy sobie tą, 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 to konto i logujemy się do naszego, do naszej konsoli A W S. I po chwili dostaniemy już znany nam widok, czyli konsola A W S-owa. Dobrze, i teraz posłuchajcie, jeżeli ja sobie teraz tu rozszerzę All Services, to w skrócie tutaj gdzieś znajdę informację o Cost Explorerze i o budżecie. To są dwie rzeczy, które będą nas interesowały, ale z-, jeszcze zawczasu tutaj w polu wyszukiwania wpiszcie sobie słowo billing i wejdźcie do tej opcji. I teraz co będziecie zobaczyć, to zobaczycie błąd, błąd uprawnień. I teraz to jest związane z dwoma rzeczami. Po pierwsze, domyślnie dostęp do billingu ma tylko użytkownik rootowy, ten, na którego założyliście wasze konto A W S-owe. A po drugie jeszcze może być kwestia uprawnień I A M-owych. Ale pierw musimy rozwiązać pierwszy problem. I teraz pokażę Wam, że jeżeli ja bym z-, wszedł do tego mojego konta jako użytkownik rootowy, w tym celu wszedłem sobie na A W S Amazon kropka com i teraz zaloguję się jako ten główny użytkownik, ten e-mail, który na początku podałem, czyli A W S małpa cloudimi kropka com w moim przypadku, to teraz zobaczę, że będę w stanie, tutaj znowu oczywiście mi się pojawi ta konsola, ona wygląda ad-, identycznie. Zobaczcie, mam różnicę, że tutaj na górze jestem informacja A W S Reserved S S O. Jestem zalogowany przez S S O, natomiast tutaj nie, mam A W S Master, ponieważ jestem zalogowany jako root. Region jest, się różni, mogę go sobie zmienić, a to nie ma znacz-, znaczenia, bo billing jest jeden. I posłuchajcie, jeżeli ja sobie tutaj pójdę do billingu, to zobaczę, że tutaj nie mam takiego błędu.
I po chwili dostaję informację o, mam ekran, aktualny moje koszta, jakby opłaty wynoszą zero, co się spodziewałem, ale mam dostęp. I w skrócie, co będziemy chcieli zrobić, to będziemy też chcieli dać, żeby ten Adam, jako ten administrator, miał możliwość tutaj wglądu. Ym, oczywiście moglibyśmy wykorzystywać to, to użytkownika rootowego, ale nie jest to dobrą praktyką, posłuchajcie. No dobra, zatem jak to zmienić? Posłuchajcie, to tutaj tak naprawdę w tym błędzie mamy informację o tym, jak to zmienić. Musimy zastosować te dwa tutaj linki. I teraz zrobimy pierwszy, ja Wam tu pokażę, gdzie są te informacje. Po pierwsze klikamy na samej górze w nazwę naszego konta, A W S Master zapewni, klikamy na My Account. I teraz tutaj zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy tak naprawdę. O! I tutaj mam informację I A M, Identity Access Management User and Role Access to Billing Information. I mamy go teraz, z, jest deaktywowany. I musimy sobie to wyedytować i aktywować. I tyle. Posłuchajcie, no i to był ten pierwszy błąd, który musiałby zostać rozwiązany tak naprawdę. I teraz, jeżeli ja bym tutaj wrócił do tego użytkownika Adama, jeżeli ja przejdę znowu do głównej konsoli A W S-owej i spróbuję znowu wejść do billingu, to mimo wszystko pewnie ciągle będę miał błąd, a nie. Teraz nawet ja się pomyliłem, w skrócie <laughs> widać, że zadziałało tak naprawdę. Zadziałało, ponieważ jesteśmy tym super użytkownikiem, no i on ma też prawo do billingu. Czyli widzicie, że zadziałało. Więc w skrócie ja teraz to moje okno tutaj, to incognito, gdzie byłem zalogowany jako, jako, jako root, jakby zamknę, bo już nie jest potrzebne. Czyli w tej chwili, posłuchajcie, zobaczcie, jeżeli ja jestem Adamem, widzicie na górze Hi Adam, jeżeli ja sobie wejdę do mojego konta masterowego, to będę mógł tutaj właśnie wejść do billingu. I tutaj w tym billingu, jeżeli ja sobie tutaj go wejdę do tej usługi, zobaczę, ile aktualnie wynoszą moje koszta. Posłuchajcie, ta informacja się aktualizuje co parę godzin, ona nie jest real time, co parę godzin, zazwyczaj co trzy cztery godziny, wtedy zobaczymy, ile to aktualnie nas kosztuje. Jak widać, na razie wszystkie te zabawy to kosztowały nas w skrócie nic. E, dlatego, bo wszystko tutaj, co na razie robimy, jeszcze podpada pod free tiera, więc w skrócie za darmo, zazwyczaj przez okres jednego roku, więc super. No dobrze, posłuchajcie, mamy to, ale zróbmy może coś jeszcze. Wróćmy tutaj do głównej konsoli A W S-owej, bo to, co widzieliśmy teraz, to jest taki pierwszy wgląd, ile to aktualnie wygląda. Ale czasem możemy chcieć się bardziej zagłębić, zobaczyć, co gdzie wydajemy. I wówczas do tego właśnie służy A W S Cost Explorer. I on też jest, nie, jakby region nie jest istotny, to zawsze będzie to samo, posłuchajcie. Więc w skrócie ja teraz sobie tutaj wejdę do A W S Cost Explorer.
I posłuchajcie, w tej chwili już tu widzę coś. Po pierwsze, mała uwaga, u Was nie do, mogło być tak, że jeszcze nie zobaczyliście tego Cost Explorera, bo jego trzeba tak naprawdę, um, jego trzeba też uaktyw-, uaktywowa-, aktywować. I teraz jego aktywacja trwa czasami do dwudziestu czterech godzin, więc jeżeli mi się tam komunikat, że trzeba aktywować, to aktywujcie. On nic sam sobie nie kosztuje. No i w skrócie teraz in-, dostałem informację, że jakieś tam kosztem miałem na początku, na przykład tutaj sierpnia, i tutaj kliknę przycisk Explore Cost, bo on jest bardzo taki poręczny i na przykład tutaj widzę, że na początku, zaczekajcie sobie, pogrupujemy to per usługi i widzę na przykład, że teraz na początku tutaj właśnie miesiąca miałem koszt związany z serwis katalogiem, bo wtedy go uruchomiłem tutaj właśnie ten taki ten account factory wykorzystując Control Tower. Aczkolwiek też to pod-, podlegało pewnie tutaj pod kredyty, kredyty i tak naprawdę dlatego jest to, mimo że tutaj coś mi naliczyło, to później koniec końców mi ten koszt odjęło. O, tutaj doskonale to widać, posłuchajcie. W skrócie, jak sobie odfiltrowałem, tutaj zdjąłem również kredyty, to zobaczyłem, że mimo wszystko jestem jakby tak naprawdę na minus. Więc w skrócie tutaj możecie zobaczyć, na co konkretnie wydajecie pieniądze. Oczywiście nasze środowisko jest bardzo proste, tam na razie nic nie ma tak naprawdę właściwie prawie, dlatego tutaj jakby nic więcej nie zobaczymy, ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, gdzie możecie sprawdzić. Na przykład ja mógłbym teraz sobie wybrać, że <clears throat> mnie interesuje tylko sierpień. Dobrze, i teraz powiedzmy, że mnie interesuje nie podział na e, usługi, tylko na konta. Czemu konta? Pamiętacie, mamy pięć kont i na przykład ja tu teraz widzę, ile bym wydawał na produkcję, ile na deweloperkę, ile na log-, logi, ile na audyt, ile na konto masterowe. I tutaj mógłbym też filtrować, czyli to mi daje możliwość dokładnego zagłębienia się w informacje, gdzie wydaję pieniądze. No dobrze, posłuchajcie, ale wróćmy na sekundkę jeszcze raz do głównej konsoli A W S-owej, bo chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. I tą rzeczą są budżety. I teraz jedną z typowych rzeczy, które jakby firmy robią jakby w chmurze na początku, jest definiowanie budżetu, czyli w skrócie takiego zabezpieczenia, dzięki czemu będzie, zostaniemy poinformowani, jeżeli przekroczymy jakiś wskazany przez nas pułap wydatków. I teraz sobie to zrobimy. Więc ja tutaj wejdę sobie do budżetu i utworzymy nowy budżet. I teraz nas interesuje, nasz, nas interesuje budżet kosztowy, więc tu nic nie zmieniam, przechodzę dalej. I teraz powiem, że to jest Claudii mi budżet.
Total, czyli jakby budżet całościowy. I teraz tak, chciałbym określić, że moim kosztem, jak, moim jakby budżetem na chmurę jest powiedzmy dziesięć dolarów miesięcznie. I teraz mógłbym sobie odfiltrować, że na przykład mnie interesuje, na przykład, że to jest dziesięć jakby dolarów tylko na środowisko produkcyjne albo na deweloperkę. Ale jeżeli my tu nic nie zaznaczymy, to to się tyczy wszystkiego, co my mamy i to o to nam chodzi. No dobrze, przechodzimy sobie do kolejnego kroku. I teraz tak, chcę, żeby A W S mnie poinformował, gdy przekroczę sto procent tego mojego budżetu, czyli dziesięć dolarów. I jak to się zrobi? On mi e-maila pod mój adres e-mail. No tutaj tego użytkownika Claudimi, którego sobie zdefiniowaliśmy. Ok, czyli adam kropka claudimi kropka com, ewentualnie to będzie lepszym nawet, może ten główny, żeby to jednak kilka osób dostało informację o tym. No dobrze, confirm budget i create. I tyle, posłuchajcie. On tutaj za parę sekund, za parę minut będzie uaktywniony. I teraz w skrócie, gdybyśmy nasze wydatki zbliżyły się do tego pułapu, przekroczyły go tak naprawdę, to wówczas A W S wyśle nam informację, że tak się stało. No i teraz czy my z tym coś zrobimy, czy nie, no to oczywiście już od nas będzie uzależnione. No dobrze, posłuchajcie, to był cel tego jakby tej części, czyli w skrócie, żeby zweryfikować, gdzie mamy informacje o kosztach. Teraz, żeby zobaczyć, jak możemy się zagłębić, żeby zobaczyć, na co wydajemy pieniądze. No i też, żebyśmy mogli zdefiniować tak zwany budżet alarmowy. Dobrze, posłuchajcie, więc standardowo adres e-mail, kontakt do mnie. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to zachęcam do kontaktu. Dzięki wielkie w takim razie i do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnej części. Cześć!